Siemaneczko, panie i panowie. Chciałbym tutaj napomknąć do jednego tematu, że podmienili nam słońce, że świat się odwrócił na lewą stronę, <laughs> słoneczniki odwracają się od słońca. Co się dzieje? Jakaś katastrofa. I za chwilę, na, na, że jedna partia, jedna partia nas wykluczyła, a druga nas dobije. Słuchajcie, <clears throat> słonecznik sobie dojrzewa, nie? Dojrzewa sobie nasz słonecznik. A nasze pszczółki właśnie pracują od świtu do zmierzchu, więc słonecznik odsłania im swoje balory. Wiedzą, gdzie przylecieć, widzą lepiej i zapylają. Tylko my daliśmy się, my ludzie daliśmy się tak wykorzystać, że już pracujemy na trzy zmiany. <laughs> Bo są światła, żarówki i elektryczność. Jak słońce sobie wstaje na wschodzie, nie? I taka roślinka sobie dojrzewa, no to wtedy światło mamy najbardziej intensywne właśnie w godzinach porannych, a najbardziej od jedenastej do piętnastej. I właśnie w tamtym kierunku mamy słońce, tam gdzie są odwrócone. Reprodukcja się zwiększa, dlatego że właśnie te pszczółki mogą sobie tu przylatywać, kusi ich odbicie właśnie słonecznika, e, zapach. A najlepiej jest właśnie zrobić zdjęcie w ten sposób i tam jest słońce, że odwracają się od słońca, jak już słońce zachodzi. Teraz by musiały, zobaczcie, mamy godzinę czternastą, dokładnie dziesięć po, i teraz ten słonecznik by musiał tak się odwrócić do słońca, bo on chce być do słońca, żeby świat był, żeby świat był spoko, on by musiał być skierowany do słońca, tak, tak teraz. Jak to urośnie, ta łodyga tak sztywnieje, że on już nie jest w stanie odwrócić się razem ze słońcem, czy trzysta sześćdziesiąt stopni podążać za słońcem i, i tam aż do zachodu. Bo po prostu no, no nie jest w stanie. Tu jest, tu jest taka siła, łodyga jest tak gruba, że już nie jest w stanie się odwrócić. A jak dorasta, wykorzystuje słońce, które jest dla niego najlepsze, od wschodu. Jak już dorośnie, łodyga jest tak gruba i już tak zostaje. On już później dojrzewa, słońce teraz to ładnie praży, żeby wyschło. Także no, nie zamienili nam słońca. <laughs> Mamy takie, jakie było. Świat się nie odwrócił na lewą stronę. Na lewą stronę można odwrócić tylko w postprodukcji.
Zobaczcie. Ten się zbuntował. Tu już mamy świat skończony. Ten się trochę zbuntował. Jest ustawiony w inną stronę niż inne. Może to kwestia y, łodygi. <clears throat> Jakie tu mamy jeszcze odwrócone? Tamten jest odwrócony. Tyle, ile mogły się odwrócić, tyle, ile były w stanie podążać za słońcem, dały radę, ale już tak łodyga zesztywniała, że już dalej nie. Jest wszystko w porządku. Wracamy do żywych, wracamy. Mamy na, na wschód, a te się obraziły, mamy na zachód. No. Piękne pole słoneczników, trochę wieje. Trzymajcie się. Na razie, cześć, z pola słoneczników.